Hej, dzisiaj papierowe niespodzianki i jak wiecie, mamy już nowy rok. Szczęśliwego po prostu nowego roku Wam życzę. I ja miałam wypadek, taki ala można powiedzieć, bo nie wiedziałam, że deska snowboard, no wiecie, dla snowboardowa, wiem, że źle powiedziałam pewnie. Nie wiedziałam, że jest ciężka, teraz wiem. I ktoś taki jakby, wiecie, na naszej górce to ktoś miał tą deskę, ona sama jechała, bo ktoś ją chyba puścił. A ja chciałam nogą zatrzymać. I co? I mnie noga boli drugi dzień. Dobra. Możemy wybierać. I jak już to mówiłam, to jeszcze raz powtórzę. Szczęśliwego nowego roku. Nawet już mi ktoś pisał, czemu nie ma papierowych niespodzianek. Przepraszam, ale dzisiaj są. Mamy nową kolekcję emoji. Tak się wszystkie prezentują. I tu są, wiecie, różne jakby. Wezmę może ten emoji dzisiaj. Dzisiaj nic w ogóle nie kończymy, ale w następnym filmiku kończymy tą kolekcję, czyli czekolada lub przytulanki i wezmę milkę karmelową. Tęcza Dandy's World, przepraszam. Wezmę, aj, no i widzieliście po szorcie, mam Bobettę. <laughs> Wezmę Bessie dzisiaj, bo chce mi się wziąć. Poł. Mamy trzy rodzaje. Normalny poł, różowy poł i zielony, żółty. I wezmę różowy dzisiaj. Nasza poprzednia nowa kolekcja, czyli tatuaże. O, wezmę ten. Dobra, tu się otwiera. Git. Rysunki z Pinterest. Wezmę z tymi okularami. Po kolory dobrze serca, tylko trzy zostały. I wezmę ten. I kalendarz adwentowy. Dzisiaj bierzemy numerek 5, zostało nam tylko 3. Ok, zobaczmy, co dzisiaj otwieramy. Jak już mówiłam, dzisiaj nic nie kończymy. Dlatego wiem, że raczej zobaczyliście stronę nowej kolekcji. Gdzie my mamy? O, tutaj mamy. Po kolory dobrze serce. Papierek. No dobra, tą stroną. Możemy mieć 3, 5, 6.
Tutaj otworzę tak i tyle, wiecie. Okej, <laughs> mamy trójeczkę, ma mici pici nawet mniejszą niż tą dwunastkę. Ale zielone tak samo. Tylko jest taki problem, bo to dawno było i chyba to był ten. Tak, to był ten. A jak nie, to już trudno. Teraz otworzymy czekoladę lub przytulanka i możemy mieć albo przytulankę, albo czekoladę. Dobra. Opa. No i mamy czekoladę. To jest taka Dubai Chocolate. Może nie wygląda, ale starałam się przynajmniej nad nią. Przyklejamy ją tutaj i w następnym filmiku już ją kończymy tą kolekcję. Tadam. Tak się prezentuje ta strona. To jest Labubu. Jakby ktoś nie wiedział, Labubu Dubai Chocolate, spokojnie. No, czekolada, no wiecie, o co chodzi. Ubierz pół. Tu mamy różowego pół. I mamy takiego, takiego, takich dwaj i tutaj tego jednego. Dobra, opa. Okej, ten pół ma koronę. <laughs> Numerek 8. Czyli tu. Pół. I korona ma na nim wyglądać tak. Tadam. I tak się prezentują dwie nasze skończone strony. Teraz otworzymy kalendarz i mamy już chipsy Lay's, Kinder Joy Stranger Things, Kinderek, jak ja na to mówię, każdy tak mówi, moim zdaniem, Kinderek i Nutella. Zobaczymy, co dzisiaj trafimy. Dobra, tak zrobimy. To jest torcik. Jest taki torcik na 100%. On tak wygląda, to jest taki, wiecie, to jest tort. Tu mamy w środku coś pysznego, tutaj mamy truskaweczki, tutaj świeczka. Przykleję ten tort może tu.
Wow, nie. Tylko to. Dobra, to dam. Rysunki z Pinterest. Mamy dzisiaj takie okulary i tutaj trafiliśmy taką lampę i tak się prezentuje w ogóle kolekcja. Mam nadzieję, że nie wiem, Boże. Mam nadzieję, że... Kurczę, po co to tak mocno zaklejałam? Teraz nie wiem. Dobra, git. Jezu, to ja takie małe zrobiłam? I to jest... To ma wyglądać tak. Zapomniałam jego nazwy, bo ja praktycznie wszystko zapominam. <laughs> A, numerek 4. Opa. I przyklejamy tak. Za chwilę skończymy tą stronę. Tęcza Dandy Sword. Mamy Astro i Wii. Teraz przyszła kolejna Bessie. Znaczy, no wiecie, o co chodzi. Na saszetkę z Bessie. I możemy mieć 1, 2, 3, 5 i 7. O. Oj, to było tak ciężko wpychnąć. To było najcięższe, co kiedy chybakolwiek wpychałam. Bo nie. I mamy Boxtena, czyli numerek 7. Czyli tu o. Tak się prezentuje. Tatuaże. Możemy mieć 1, 2, 4, 5, 6, bo tutaj trafiliśmy pod numerkiem 3. A. Pięknie się otworzyło. I tutaj mamy pod numereczkiem 6 taką muszelkę i z takimi, wiecie, tak jak w kalendarzu jest. O. Tutaj git. Przechodzimy do naszej nowej kolekcji. Boże, tatuaża. Emoji. Możemy mieć 1, 2, 3, 4, 5, 6. I tutaj nie mamy, tylko musimy otworzyć tak. Tutaj mamy taki, to jest taka stokrotka, wiecie, bo niektóre stokrotki tak mają, nie? Numerek 4, czyli o tu.
No co się dzieje? Czemu ja odklejam, można powiedzieć, folię, ale z taśmą? Co to ma być? Dobra, tadam, tak się prezentuje. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. A na dzisiaj tyle. I jak zauważyliście, mam nową naklejkę tutaj kapibara. Ok, pa! <laughs>